Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj zapraszam Was na aromatyczną świąteczną herbatkę, którą przygotujecie w bardzo szybki sposób. Do jej przygotowania potrzebujemy 2 laski cynamonu, jeden kawałeczek imbiru, ten ma akurat około 10 cm, jedną pomarańczę, jedną torebkę ulubionej herbaty, ja mam akurat rooibos, 2 łyżeczki miodu oraz 2 szklanki wrzącej wody. Do gorącej wody wrzucamy 2 laski cynamonu oraz torebkę herbaty. Zostawiamy na jedną minutkę. Odkładamy na chwilkę na bok i bierzemy imbir. Imbir obieramy ze skórki, a następnie ścieramy na małych oczkach. Teraz musimy wycisnąć sok z imbiru. Bierzemy małe siteczko i przekładamy do niego starty imbir. Wlewamy resztę soku i wyciskamy. Teraz bierzemy naszą herbatkę, wyciągamy torebeczkę oraz laski cynamonu. Przekrawamy pomarańczę na pół i wyciskamy sok do herbatki. Bardzo ważne jest, żeby miód dodawać na końcu, kiedy już herbatka nam się troszkę ochłodzi, żeby miód nie stracił swoich cennych właściwości. Dobrze, dolaliśmy sok pomarańczowy, teraz dodajemy sok z imbiru. Mieszamy i dodajemy miód na samym końcu, tak jak wcześniej wspominałam.
Nasza herbatka jest gotowa. Przelewamy ją do ulubionych szklaneczek. Ja mam akurat taką piękną, świąteczną kulę. Dobrze. I nasza herbatka gotowa. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.